Siemanko widzowie, z tej strony Rozytkowski i znowu idziemy polować na krwawego pazura. Dokładnie tak. Słyszę, jak kogoś już tam zżera. Widzowie, musimy się streszczać, jeśli chodzi o polowanie na tego pazura. Szkoda, że nie mógł na tobie jeździć. Ale na krwawym pazuru już będę mógł chyba, nie? Tu mamy pierwszą
Tantan fnagu, Akradaha.
wskazówkę.
Dijam Daesh, Balfadas.
Ogólnie będziemy się tak cały czas przygotowywać na ula. Widzowie, potrzebujemy lepszej maczugi. Lepszej maczugi. O wiele lepszej dzidy. Potrzebujemy tego, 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 tego. Byśmy lepszego potrzebowali. Lepszej maczugi. Tego, tego. I wielu innych rzeczy, widzę. Wytwarzania ta, z czego możemy robić? Był kawałek muzyki zagrałem z Far Cry'a trójki, gdy cię wróg zauważył. Mogę rozstawić pułapki.
Guaru Guashla. Tantan Winja Bagwai, Mash Hasar, Kalnihubi.
Słyszę, jak już jednego ponownie zjadam. Kolejne ognisko. Czekajcie, tutaj już porozstawiam pułapki. Żeby nie było, że o, Borys nie porozstawiał pułapek, nie ma jak zabić, nie? Widzowie, to tak nie jest. Tego drewna nam się trochę przyda. Atakuj. Trochę ataków będziemy musieli Zrobić parę ataków. 6 z 3. No i ostatnia pułapka. A tamta? No to co? Nie wiem, czy to...
Nati.
Czeka. Czeka! Masz chociaż to jedzonko. Poskromiłem borsuka. Fajnie, widzowie, ale najpierw biorę tego. Widzowie, to w sumie jestem gotów, nie? Gotowy, nie? Jesteś, Borys. Więc do dzieła. Odszukaj do zmroku musimy spać niestety. Bo ja chciałem, żeby był dzionek. Ale by nie miało sensu polować, bo zwierzyna zawsze jest w nocy. A ja przygotowałem. Nie, widzowie. Dobra, ja sobie biorę wszystkiego full. Żebym miał w eku wszystkiego full. Wszelki wypadek tego i tego, jakby mi czegoś zabrakło. Jedzonka mam tyle, tego kwiatów muszę mieć trochę. Tego też muszę mieć. Tego mam full. Łupka nie mam full. Trzcina też się może przydać. I to też się ogólnie przyda. Czekajcie, może i mam coś w wytwarzaniu. Ale ja południowy klon zbieram na dzidę, czyli się nie zgadzam.
Ale jak ja mam to zrobić? Chyba coś się pokręciło wam. No bo wykorzystam to sobie. Ja muszę odnaleźć jedną pułapkę, żeby ją sobie przygotować. O, tam jest ostatnia pułapka. Okej. Przyszedł! Bam! Strzela bomba! Bum! Dobra, trujący nóż.
Ni, ni.
Chodź no. O nie, jest i ten. I postaram się on, żeby mnie złapał. Hej! Przez pułapkę. Jaki nubek.
Uhara.
Ba.
Tushi.
Dobra, zjedz przed atakiem. O ty! Atak! Bam! Leczę się. Dobra.
No jejku! Widzowie, teraz od początku musimy. No to fajnie, zabili mnie. Mam drewno. Czekajcie, muszę chyba uzupełnić drewno. Przyszykowuję pułapki. Jedna zastawiona, druga też. Jaka fajna animacja zastawiania pułapek według mnie jest bardzo fajna. Jedziemy sobie teraz do następnej naszej pułapki. Albo najpierw wiecie, co muszę zrobić? Ze składu wziąć ten. Więcej takiego drewna. Wiecie co? Ja chyba się już z wami pożegnam, więc zrobimy drugą część szukania krwawego pazura, więc widzowie, trzymajcie się, papa! Pa.